Opuszczony wzrok, spokojny, smutny wręcz ton głosu, bardzo wolne cedzenie słów. Nie takiego marszałka województwa znaliśmy dotychczas. Nie da się jednak ukryć, że ostatni czas to dla Olgierda Geblewicza czas próby. 2 tygodnie temu po akcji ABW aresztowano dyrektora zarządu melioracji, jednostki jemu bezpośrednio podległej. Okazało się, że pod skrzydłami zarządu melioracji powstała zorganizowana grupa przestępcza. Marszałek tłumaczył, że wcześniejsze kontrole niczego nie wykazywały.
Urząd Marszałkowski w trakcie nadzoru prowadził szereg kontroli przez 3 wydziały w zarządzie melioracji. Niezależnie od tego kontrole w tym zakresie prowadziły. Kontrole w zarządzie melioracji prowadziły Najwyższa Izba Kontroli, Wojewoda Zachodniopomorski, Urząd Kontroli Skarbowej, Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska oraz Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska. Żadna z tych instytucji, a więc nie tylko nasze służby, nie stwierdziła jakichkolwiek poważniejszych nieprawidłowości w zakresie procedur, dokumentów.
I były to zarówno kontrole wewnętrzne, jak i zewnętrzne. Marszałek uważa więc, że wykrycie nieprawidłowości było możliwe tylko dzięki działaniom operacyjnym, a tych nie może wykonywać zarząd województwa. Obecnie trwa sprawdzanie, do jakich procederów dochodziło i jakie mogą być ich ewentualne konsekwencje.
W wyniku analizy wszystkich tych postępowań stwierdzamy, że nie wykryto tam na poziomie dokumentacji ani na poziomie procedur żadnych większych, rażących nieprawidłowości, które by wywoływały jakikolwiek stan alarmowy, które dawałyby podstawy do tego, żeby stwierdzić, że coś niewłaściwego dzieje się w zarządzie melioracji.
Na początku tygodnia szczecińska prasa informowała o tym, że sprawą zainteresowała się Policja Unii Europejskiej. Nie jest więc wykluczone, że Pomorze Zachodnie będzie musiało zwrócić dotacje, jakie otrzymywał zarząd melioracji. Padły już nawet kwoty, mogą to być nawet pieniądze rzędu 20 milionów złotych. Marszałek Olgierd Geblewicz twierdzi, że chce wyjaśnić sprawę do końca i ma nadzieję, że osoby, które dopuściły się przestępstwa, zostaną surowo ukarane.
Naszym celem, celem podstawowym w tej trudnej dla nas i trudnej w szczególności dla jednostki sytuacji jest zapewnienie z jednej strony stabilności funkcjonowania zarządu melioracji i to jest pierwszy podstawowy nasz cel. Z drugiej strony jest jak najpełniejsze wyjaśnienie tej sprawy.
Dymisji jednak nie będzie. Nie planuje tego ani marszałek, ani członek zarządu Jarosław Rzepa. Ten drugi podkreślał sprawność zarządu melioracji w pozyskiwaniu środków unijnych. Szkoda tylko, że ich przeznaczenie często mijało się z celem.
Jesteśmy województwem, które Zakontraktowało albo właściwie pozyskało środki z bardzo wielu źródeł i naprawdę znacznej wielkości. Dlatego też zależy nam, wiedząc o tym, że niektórych już środków w nowej perspektywie nie będzie, aby zabezpieczyć te inwestycje, tak aby jak najwięcej zostało ich zrealizowanych w naszym województwie.
Przypomnijmy, 2 tygodnie temu ABW zatrzymało dyrektora Zachodniopomorskiego Zarządu Melioracji i Urządzeń Wodnych Tomasza P. pod zarzutem m.in. kierowania zorganizowaną grupą przestępczą czy ustawiania przetargów. ABW ma wątpliwości co do 70 postępowań. Dyrektorowi, dotychczas działaczowi PO, grozi kara do 10 lat pozbawienia wolności.